Dzień dziewiąty nowenny. Pan cierpliwy jest dla ludzi i wylewa na nich swoje zdroje miłosierdzia. Z Mądrości Syracha, rozdział osiemnasty, wers jedenasty. Panie Jezu, Ty jesteś dla nas tak bardzo cierpliwy. Bądź uwielbiony. Panie Jezu, jeśli ktoś do Ciebie przychodzi i prosi o miłosierdzie, Ty nie pozostajesz głuchy i wysłuchujesz proszących. Bądź uwielbiony. Panie Jezu, Ty cierpliwie czekasz na owoce nawrócenia, które powinni wydawać ci, których zanurzasz w swoim miłosierdziu. Bądź uwielbiony. Panie Jezu, od dziewięciu dni przyprowadzamy przed Twoje miłosierne oblicze małżeństwo, wstawcie ich imiona, i bardzo mocno wierzymy w to, że nie pozostajesz obojętny na głos naszej modlitwy. Wszak Ty sam nawoływałeś do modlitwy wytrwałej. Mówiłeś: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. Z Ewangelii Mateusza z siódmego rozdziału. Czyż zgoda w małżeństwie nie jest tym dobrem, o które trzeba prosić? Czyż nie jest nim nawrócenie oraz czystość serc i dusz tych dwojga małżonków, za których się tak mocno modlimy? Czyż odbudowanie małżeńskiej miłości nie jest dobrem? Tak, mój Jezu, o to dobro dla nich proszę. I wierzymy, że Twoje słowa mają moc, że skoro obiecałeś, to tak się stanie. I w małżeństwie, za które się modlimy, zamieszka dobro, że wylejesz na nich swoje miłosierdzie. Nie wiem, kiedy to się stanie. Nie wiemy, jak dużo czasu im zajmie to, żeby zobaczyć Twój dar, ale wierzymy, że tak będzie. I tylko prosimy, aby pojednali się jak najszybciej, bo przecież szkoda życia na kłótnie, awantury i złe emocje. Szkoda życia na trwanie w grzechu. Panie Jezu, wierzymy w ich pojednanie. Ale teraz przychodzimy do Ciebie z jeszcze jedną prośbą. Prosimy, aby to ich małżeńskie pojednanie było trwałe, aby nie było krótkim gestem albo działaniem tylko emocjonalnym. Kiedyś opowiedziałeś, Panie Jezu, przypowieść o siewcy, który rzucał ziarna, a te spadły w różne miejsca. Gdy prosimy Cię o trwałość pojednania, wstawcie ich imiona, Ta przypowieść staje nam przed oczyma, bo nie chcemy, aby ich odnowiona miłość była podobna do ziarna rzuconego na skałę. Tak wielu małżonków tak właśnie przeżywa swoją zgodę. Są łzy, są emocje, są piękne słowa i obietnice, jest kilka przyjemnych chwil, a potem nagle przy pierwszej przeszkodzie, przy pierwszej pokusie to wszystko ucieka. Dzieje się tak, jeśli małżeńska relacja nie ma właściwego korzenia, jeśli jej ziarna padną na skałę. Dzieje się tak, gdy ta relacja jest zagłuszana przez pokusy tego świata, jak w przypadku ziaren rzuconych między ciernie. Dlatego, Panie Jezu, tak bardzo Cię prosimy, aby ich miłość była zakorzeniona, głęboko zakorzeniona w Twoich słowach, aby w Twoich ranach znajdowali uzdrowienie, aby w Twojej męce odnajdowali siłę do wspólnego budowania przyszłości, aby w Twoim zmartwychwstaniu pokładali nadzieję, a wtedy ich nawrócenie, ich pojednanie, ich małżeństwo wyda owoc. I o to Cię dzisiaj, Jezu, prosimy. Błogosławiona Lauro, módl się za nimi i wyproś dla nich trwałe owoce ich nawrócenia i pojednania. Ty przez całe swoje życie byłaś blisko Jezusa, służyłaś Mu, słuchałaś Jego słów, wypełniałaś Jego wolę i umiałaś się poświęcić dla dobra drugiego człowieka. Prosimy Cię, aby, wstawcie ich imiona, chcieli i umieli się dla siebie wzajemnie poświęcać. Dla dobra męża, dla dobra żony i obydwoje dla dobra swego małżeństwa, dla dobra dzieci, rodziny i całej wspólnoty Kościoła. Ty poświęciłaś swoje życie, podkreślając wagę sakramentu małżeństwa i uwypuklając wielkość grzechu popełnianego przeciw małżeństwu, które Jezus ustanowił sakramentem. Módl się, proszę, aby to małżeństwo, za które się modlimy, nie grzeszyło. Panie Jezu cierpliwy i miłosierny, uratuj, prosimy Cię, małżeństwo i spraw, aby swoją odnowioną miłością świadczyli o wielkości i pięknie małżeństwa. Amen. Na zakończenie odmówcie koronkę do Bożego Miłosierdzia.